Siema, siema, dzisiaj jest odcineczek z CyberJunka, ale taki trochę inny odcineczek z CyberJunka, bo dzisiaj będziemy mieli tylko strzelba challenge, czyli będziemy grać tylko strzelbą. Jakby co, to gramy na rozdziale drugim i gramy tylko strzelbą, co nie? O, zabiłem kogoś. I zobaczymy, ile przetrwamy. Może się uda te 10 dni przetrwać. O, na przykład tu już nie przejadę, co nie? A i sorry, jak rozwalam, no ale niestety muszę jakoś wyjść, co nie? I tu już na przykład tam nie przejadę, chociaż mógłbym zrobić, żeby ten... Nie no, dobra, gramy tylko strzelbą. I no i wracamy do bazy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może się uda przetrwać dużo dni i jak coś, to nie naprawiam tych bram. Zobaczymy, ile przetrwamy, nie naprawiając też. Więc tylko, no, strzelba challenge. A jak możecie się domyślić, to są jeszcze inne rzeczy w tej grze i nie tylko będzie strzelba challenge, ale jeszcze inne challenge. Jeszcze takie dwa podobne. I możecie zgadywać z czego. O, już pokonany. Jej. Możecie zgadywać, znaczy pewnie jedno zgadniecie, co nie? Obstawiam, że jedno zgadniecie, ale drugie nie wiem, czy zgadniecie, bo będzie na przykład coś, coś tam challenge ili coś, coś tam challenge. Będą dwa jeszcze takie challenge, co nie? Podobne do strzelba challenge. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba, co nie? Dobra, trochę nudy. Trochę nudy. Dobra, weźmy sobie to auto, żeby coś porobić w tej grze, bo tak trochę nudy będą. Dobra. Wsiądźmy tak. Dobra, nie, przejdźmy się, o. Przejdźmy się jak ludzie. <laughs> O nie, muszę przeładować. Walną mnie. Dobra, jest git. No, czekaj, jest skin. Dobra. No i tu już nie przejdę niestety. I trzeba wracać powoli do bazy. Auto mi się zdaje, że zostawimy. No i zobaczymy. Nie wiem, czy nie nagrać czasami dla was tak, że przytnę i później będzie na przykład gdzieś tak pod koniec, albo będę wam pokazywał po każdej bitwie, albo bitwę będę wam pokazywał. Chyba tak zrobimy, to się zobaczymy w następnej bitwie. Chociaż ona już jest zaraz, to jeszcze tą będziemy ten... Jeszcze tą bitwę zrobimy. Zobaczymy, ile się uda przetrwać. To jest najlepsza broń, co nie? Więc zobaczymy.
Pewnie długo przetrwamy, chociaż tu już jest trochę obite. Dopóki nam nie zniszczą bazy. O. Widzicie, nawet nie drasnął. Gorzej będzie, jak będę przeładowywał. O, albo taki przyjdzie. No, właśnie o tym mówię. Nie, ty, bo ja to przegram. Dobra, jest na razie jest git. Nie, nie, nie. Ty, bo ja myślę, że ja trochę dłużej to przetrwam. Dobra. Zobaczymy, dopóki mi nie zniszczą tej hacjenty. Nie lubię złomu, to złom lubi mnie. A to git, to git. Nie wiem, pójdziemy się gdzieś przejść, zwiedzić okolice. Patrzcie, jakie fajne śmietniki, ale nic w nich nie ma. Abym rozwalił, ale niestety nie mogę. O, moje autko. Ty, bo mi się zdaje, że ja przetrwam tylko 13 dni. W tym będzie problem. Dobra. Możemy tak podskakiwać. Zwiedzimy trochę okolice, zobaczymy, co się wydarzyło. <laughs> Przynajmniej możemy fajnie wejść. Tutaj też jest rozwalone. O, panie, mam jeszcze mało HP. Mało życia mam. Chociaż mogę się uleczyć, ale zagrajmy tak, jakby nie było tego leczonka. Dobra, trzeba wracać, już się zapomniałem. Dobra, zdążę chyba. Chociaż. Nie, no zdążę, na luzie. Dobra, zobaczymy, ile przetrwamy. O, typo. O, właśnie o tym mówię. No przeładowaniu. Dobra, na razie jest dobrze, na razie jest git. Na razie jest git. Dobra, na razie jest git. Myślałem, że już na tym dniu się trochę wywalę. Na razie jest git. Wystrzelmy wszystko. O, jedna kula. Lecimy, lecimy. Dobra, mi się zdaje, że przetrwam te 14 dni, bo teraz na pewno umrę. Mam bardzo mało HP. No, a już następny dzień chyba będzie już lipny. Dla mnie.
Dobra. Idziemy zwiedzić tą okolicę, patrzcie, ile śmietników, aż się proszę o rozwalenie, rozebranie tego złomu. Czekajcie, strzelę, a tam chyba, że do kogoś strzeliłem. Więc nie. Tam już nikogo nie będzie, już strzeliłem. Może po tamtej stronie będzie, ale to już koniec dnia prawie. Dobra, idziemy do bazy. O, patrzcie, jesteśmy na samej górze. Dobra, myślę, że już tu trochę kojfnę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czekajcie, bo on zdejmie maskę, jak trochę będzie stał. Niech zdejmie tą maskę, no. Czemu nie zdejmujesz maski? Kurde. Ała. Mam nadzieję, że nie rozwalam, bo jeszcze jeden dzień bym przetrwał. Ale chyba nie rozwalam. Chociaż? Nie, no chyba nie rozwalam. Nie, nie. Czekajcie, o, dobra. Dobra, jest git. Jest git. Dobra, w ogóle to była reklama, co nie? Dobra, co by tu robić? Nie wiem. To wam pokażesz te bitwy, co nie? Jak się odbędą. Dobra, już się zbliża noc. Zobaczymy, czy to jest moja ostatnia noc w tej grze. Czy ostatnia to nie, ale chodzi o tą rundę, o. Tak powiem, o tą rundę. Dobra, zobaczymy. No nie! Muszę przeładowywać jeszcze. Nie, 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 nie. Dobra. Udało się. Dobra, udało się, udało. No nie. Nie, nie, nie. Dobra, jest git, jest git. O nie, teraz będzie chyba dinozaur. Dobra, to zobaczymy się, jak dinozaur będzie atakował. Dobra, zaraz dinozaur się pojawi. Najgorsze jest to, że nie wiem, z której strony przyjdzie, co nie? Myślę, że tak gdzieś ustawił. Ale dobra, może się uda przeżyć, chociaż mam mało HP i moja baza ma mało HP. Zobaczymy, zobaczymy, czy się uda przeżyć. Jest. Nie, nie, nie gin.
No nie! Kurde, wiedziałem, że na tym momencie obrona trwała 15 dni, czyli 5 dni. Ale było git, 5 dni przetrwałem. Jak chcecie następny odcinek z takiego challenge'u, to te 10 łapeczek w górę byłoby git chyba, co nie? Bo będzie następny. Ale tu jest fajna muzyczka. Nigdy do końca tej muzyki nie słuchałem. Wy nie wiem, czy ją słyszycie, czy nie, ale to jest fajna muzyczka. No i dobra, to dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce i subiku, będzie mi naprawdę miło. To trzymajcie się, cześć i pa.